Witam Państwa na naszym kolejnym spotkaniu przed kamerą organizowanym przez Towarzystwo Przyjaciół Rudnej. Natomiast jest to tak zwane wydanie specjalne w związku z dzisiejszym dniem, obchodami Dnia Kobiet. I nie wiem, czy Państwo wiedzą, że jeszcze w kalendarzu oficjalnie jest Dzień Kobiet, jeszcze go obchodzimy prywatnie lub w większym, mniejszym gronie. Niemniej jednak w 1993 roku to święto zostało oficjalnie zniesione przez rząd Hanny Suchockiej. Czyli z tego wynika, że obchodzimy go nieoficjalnie. Ale cieszy fakt, że zarówno kobiety, jak i mężczyźni myślą o tym, żeby spędzić ten dzień inaczej, przyjemnie, z kwiatkiem lub na inne sposoby. Ważne jest to, żeby po prostu pamiętać. Tak jak o walentynkach teraz młodsze pokolenie pamięta, my, starsze pokolenie, pamiętamy o Dniu Kobiet. Przypomnijmy sobie, jak to wyglądało niegdyś, za czasów perelowskich. Każdy z nas ma jakieś tam wspomnienia, na pewno wiąże się z nimi goździk, kwiatek. Sztandarowy kwiatek właśnie z Dnia Kobiet, ale też były różne drobne prezenciki w zakładach pracy i tak dalej. A to jest bardzo stare święto, wywodzi się prawdopodobnie aż ze starożytności, bo w pierwszych dniach marca w antycznym Rzymie obchodzono uroczystości związane z macierzyństwem i płodnością. No więc ten rytuał trwa do dziś. Witam zatem Państwa z tej specjalnej okazji, bo przygotowałam żartobliwe wierszyki typu fraszki, powiedzonka. Przede wszystkim z książki Figlarne listki. Już tym razem nie przytaczam fraszek Sztaudingera, chociaż też mnóstwo było tego typu. Lech Konopiński, Kalendarz fraszek. Z 1980 roku, pięknie ilustrowany znakami zodiaku na każdy miesiąc. Piękna pozycja. No i dokonałam osobiście wyboru tych fraszek i zaprezentuję, bo jedna z tych fraszek mówi tak: zamiast o grypie mówić swoim gościom, zaraź ich śmiechem i wesołością. A ja to sparafrazuję i powiem tak: zamiast o covidzie mówić moim gościom, chcę zarazić ich śmiechem i wesołością. Zatem zapraszam na takie spotkanie ogólnie o kobietach i również mężczyznach. Dla kobiet i dla mężczyzn. Tym razem te fraszki nie mają tytułów jak u Sztaudingera, będę robiła takie krótkie przerwy. Nie schodźcie, kobitki, na śliską drogę, chyba że ze mną. Ja wam pomogę.
Kotki, kociaki, kicie, kocięta. Któż je na starość wszystkie spamięta? Krótkie są zimą wizyty słońca. Dobrze jest wtedy, gdy zastąpi je panna gorąca. To wpływ wirusa, czy też wisusa, że się dziewczyna z łóżka nie rusza? Głowa już siwieje, a on zakochany. No ale cóż, gdy morze szumi, siwe jest od piany. Kto kocha wszystkie piękne kobiety, nie kocha ani jednej, niestety. Lubię, gdy mech się pod nami ścielę, ale wolę meszek na twoim ciele. Pani ma wdzięki ukryte i ja z tego zrobię użytek. Pogrupowałam te niektóre fraszki pod takimi tytułami. Na przykład wkrótce wiosna, więc wiosennie. Popatrz, jak nam wiosna ubiera przyrodę i rozbiera panny, a zwłaszcza te młode. Na wiosnę zapłonie uczuciem i staruch. Nie gaście w nim ognia, nie będzie pożaru. Kocha, nie kocha, wróży akacja i nie pamięta wróżb po wakacjach. No teraz troszkę rodzinnie. Chciała mu tylko zawiązać szalik i co? Na całe życie się związali. Żona odjeżdża i mówi: mężu, bądź zdrów, więc on został sam w gronie słomianych wdów. Co dzień mi sąsiad staje na drodze, a co noc za to ja z sąsiadką się godzę. On z waleczną się związał białogłową, teraz na co dzień ma wojnę domową. Mąż dowiaduje się o tym z rzadka, jak świetnie umie kochać mężatka, a na pewno już nikt mu nie powie, jak wielka miłość kwitnie we wdowie. Ty zapomnisz o letniej przygodzie, ale żona ci przypomni ją co dzień. Już ostatni z serii rodzinnie, z cudzą kochanką nie próbuj zasnąć, chyba że żoną jest twoją własną. A teraz na temat związany z odzieżą. Kiedy wyrośnie z sukienki dziecko, kusi dorosłych zbyt ciasną kiecką. Ta mi się podoba. Chociażby się starał szczerze, goły nagiej nie ubierze. Weszli w błoto aż po uszy. Po co? Żeby w łóżku się wysuszyć. Seks. Kiedy powróci czas uczuć szczerych? S, E, K, S. To nie tylko cztery litery.
U progu starości seks to też temat. Ale co psu po kości, gdy już zębów nie ma. No właśnie z tej pozycji korzystałam, figlarne listki. To jest niewielki wybór tego, co tu można przeczytać. A teraz chciałabym Państwu zaprezentować trochę inne wiersze, związane między innymi z tym, że kobieta zmienną jest. Ja wiem, że to jest slogan, ale ja bazując na tym sloganie na przykład zmieniłam strój, miejsce przed kominkiem, więc proszę potraktować te wiersze, które będę prezentować, lub też i fraszki, tak troszeczkę z przymrużeniem oka, bo będą to nieraz wiersze grzeczne, niegrzeczne, nie tylko dla pań, ale również i dla panów. Na przykład chciałabym zaprezentować Państwu fraszkę, właściwie to jest to wiersz Juliana Tuwima o kobiecie. A że Pan Bóg ją stworzył, a szatan opętał, jest więc odtąd na wieki kobieta, grzeszna i święta, zdradliwa i wierna, dobra i zła, i rozkosz i rozpacz, i uśmiech i łza, i gołąb, i żmija, i piołun i miód, i anioł, i demon, i upiór i cud, i szczyt nad chmurami, i przepaść bez dna, początek i koniec. No to kobieta, aha. No piękny wiersz, bardzo mi się podoba. Ja natomiast analogiczny znalazłam we fraszkach, też równie wdzięczny. Kobieta to piekło, a może piernik w miodzie? To uśmiech poranka, a może zmora zielona, przy której <laughs> można skonać? Może to słodycz lukru albo trucizna w galaretce. Niech próbuje, kto zechce. A teraz parę takich dowcipów. Kobieta szczęśliwa to ta, która ma zawsze 4 zwierzątka. Norkę na ramionach, jaguara w garażu, lwa w łóżku i osła, który za to wszystko płaci. Czego życzyć każdej kobiecie? Dużego domu z okiennicami, fury z mocnymi zderzakami, perfum bez liku oraz pieniędzy pliku. Następny to jest wiersz o kobiecie, która ma małe wymagania. Kobieta dużo nie wymaga. Mężczyznę musi cechować mądrość i odwaga, majętność mile widziana, dobry wygląd od samego rana, przedsiębiorczość, pomysłowość, aktywność i zmysłowość i co ważne, wierność obowiązkowa. Przy takim to nigdy jej nie zaboli głowa. A samochód? Tylko z najwyższej półki. Do łóżka rano ma dostawać konfiturę i bułki.
Wygląd na modłę młodego Boga, woda kolońska, subtelna i droga, umie sam zrobić obiad i kolację, ubierze, uprasuje, zawsze przyzna rację. Ma być wesoły, ale też spokojny, figlarny, ale nie bogobojny, szczery, pogodny i cierpliwy, zakochany i spolegliwy. To przecież małe wymagania. No to gdzie są ci kandydaci do kochania? No fajne, fajne, rzeczywiście. Na zakończenie zaprezentuję, przedstawię, no ja się do tego osobiście ustosunkowuję, parę wypowiedzi o kobiecie. Ja, kobieta. Po pierwsze, nie czytam żadnych instrukcji, no i bo po co? Po prostu wciskam coś tam, co się da, aż zadziała. Nie potrzebuję alkoholu, żeby narobić sobie obciachu. Przecież ja i bez alkoholu daję radę. Nie jestem rozkapryszona, ja jestem tylko emocjonalnie elastyczna. A wiecie, jakie są najpiękniejsze słowa świata? No dla mnie przynajmniej wiadomo, idę na zakupy. Nie mam żadnych dziwactw, bo to są tak zwane specjalne efekty w moim wykonaniu. Przebaczyć? Zapomnieć? O nie! Przecież nie jestem Jezusem, <laughs> a nie mam Alzheimera. My, kobiety, jesteśmy aniołami, ale gdy nam się podetnie skrzydła, to i tak lecimy dalej. No wiadomo, na jakim sprzęcie, na miotle. Jestem gruba? Za gruba? Nie, nie, absolutnie nie. To nie żaden tłuszcz, tylko erotyczna powierzchnia użytkowa. Gdy Bóg stworzył kobietę, obiecał, że idealnego faceta będzie można spotkać na każdym rogu. I wiecie, co dalej zrobił? Uczynił ziemię okrągłą. Na moim nagrobku niech będzie napis: co się tak głupio gapisz, też bym wolała leżeć obok ciebie albo na plaży. <laughs> Tak, tak. Podsumowanie tego wszystkiego to to, że my kobiety jesteśmy jedyne w swoim rodzaju. Na zakończenie taki malutki apel. Jeszcze za chwileczkę zobaczą Państwo takie rysuneczki też z świetnymi wypowiedziami, cytatami. Ale apel do mężczyzn, do panów, chłopców i tak dalej. Mężczyzno, chłopcze, pamiętaj o wszystkich dziewczętach. Niech każda w dniu święta będzie w niebo wzięta. Ja dziękuję w swoim imieniu i Towarzystwa Przyjaciół Rudnej. No i chciałabym zadedykować również to moje dzisiejsze wystąpienie Dolnośląskiemu Towarzystwowi Miłośników Zabytków, do którego należę od wielu lat i spędzamy przyjemnie czas. Życzę udanego przeżywania Dnia Święta. Dziękuję.